Cześć wszystkim! Niedawno odbył się szczyt kosmiczny w hiszpańskiej Sewilli, gdzie ESA, Airbus i Voyager Space podpisało memorandum o porozumieniu dotyczącym stacji Starlab. Oznacza to początek nowej ery współpracy kosmicznej między tymi trzema organizacjami. Cel porozumienia to wyznaczenie kierunku na przyszłość, promując rozwój nauki i technologii oraz współpracę na niskiej orbicie okołoziemskiej. Oto trzy kluczowe elementy współpracy oraz oświadczenia kluczowych postaci. Po pierwsze, dostęp do stacji Starlab, czyli Europejska Agencja Kosmiczna i jej państwa członkowskie uzyskają dostęp do stacji Starlab dla misji astronautycznych, badań naukowych i rozwoju biznesu kosmicznego. Po drugie, wkłady w projekty badawcze. Współpraca obejmie zaangażowanie w projekty badawcze z użyciem europejskiej technologii, od zaawansowanej robotyki i sztucznej inteligencji do nauk biologicznych i nie tylko. No i po trzecie, system end-to-end. Planuje się stworzenie kompleksowego systemu, gdzie stacja Starlab będzie destynacją na niskiej orbicie okołoziemskiej, a Europejska Agencja Kosmiczna opracuje system transportu załogi i ładunku. Generalny Europejskiej Agencji Kosmicznej Józef Aschbacher podkreśla znaczenie inicjatywy przemysłowej związaną ze stacją Starlab. Prezydent Voyager Space Matthew Kuta wyraża znaczenie międzynarodowej współpracy w dziedzinie kosmosu, a CEO firmy Airbus Mike Schoellhorn cieszy się z kontynuacji współpracy z ESA i zainteresowaniem stacją Starlab. To porozumienie odzwierciedla ambicje Europejskiej Agencji Kosmicznej dotyczące płynnego przejścia po 2030 roku z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej do trwałego wykorzystania infrastruktury ludzkiej i robotycznej na niskiej orbicie, również poprzez usługi komercyjne. A czym jest Starlab? Starlab to komercyjna stacja kosmiczna planowana jako następca ISS, rozwijana wspólnie między Airbus a Voyager Space. Planowany start to 2028 rok, a operacje komercyjne mają się rozpocząć w 2029 roku. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie mi łapkę w górę i subskrypcję, bo to mnie motywuje do naszego działania. A nowe newsy już niedługo.